Cześć bateryjni, pora na czwarty odcinek elektryzujących newsów. Tym razem dowiecie się między innymi o rozszerzeniu uprawnień prawa jazdy kategorii B, o odwołaniu bardzo ważnych targów motoryzacyjnych w Genewie, o tym, jakie miasto w Polsce jeździ samochodami elektrycznymi właściwie bez śladu węglowego, o pomyśle, aby TIRy jeździły po drogach również w niedzielę, który wbrew pozorom ma związek z samochodami elektrycznymi, i o polskich pociągach, które w ciągu 10 lat mają stać się właściwie napędzane prawie wyłącznie odnawialnymi źródłami energii. Zaczynamy! Pierwszy news podrzucam krótko. Chodzi o to, że posiadacze prawa jazdy kategorii B, dodatkowo spełniając warunek posiadania prawa jazdy już od 2 lat, albo więcej oczywiście, będą mogli prowadzić pojazdy nie do 3,5 tony, a do 4 ton 250 kg masy całkowitej. Natomiast pod warunkiem, że będą to pojazdy napędzane paliwami alternatywnymi, czy też napędzane właśnie w sposób alternatywny w stosunku do zwykłych pojazdów zasilanych spalinowo. Ma to oczywiście znaczenie o tyle, że niektóre samochody dostawcze zasilane energią elektryczną, które mają ciężkie baterie, przekraczają tę masę 3,5 tony i gdyby nie to, trzeba by było robić dodatkowe uprawnienia, jeżeli chodzi o ich prowadzenia. Natomiast tutaj bardzo szybko podrzucam jeszcze jedną uwagę. Przygotowane jest przecież rozporządzenie, które ma pozwalać na to, aby dopłacać do zakupu samochodów elektrycznych również przedsiębiorcom. I w tym wypadku nie mówimy już tylko o samochodach osobowych przeznaczonych typowo do wożenia ludzi, ale właśnie również o samochodach dostawczych. I tam ustawodawca wygląda na to, że zapomniał o tym, że te samochody mogą być cięższe, bo tam jest wpisane, że są to pojazdy do 3,5 tony masy całkowitej. Natomiast w wypadku prawa jazdy jakaś zmiana się szykuje. Co z tego wyjdzie dalej? No zobaczymy, czy ktoś sobie przypomni. Dopłat jeszcze nie ma, więc jest jeszcze miejsce na to, żeby to poprawić. Natomiast no, świadczy to generalnie o tym, jakie jest podejście i jaka jest świadomość niestety osób, które tworzą to prawo odnośnie tego, jak w ogóle wygląda rynek samochodów elektrycznych. Druga wiadomość przychodzi do nas już spoza Polski, ze świata, ale tego jeszcze w naszej bliskiej części europejskiej, czyli ze Szwajcarii. No i niestety ma związek z koronawirusem. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, gdzie niektóre wiadomości miały również związek z rozwojem koronawirusa, wtedy to jeszcze było w Azji. Dzisiaj widzimy się już w innej rzeczywistości i koronawirus zawitał w Europie. W związku z tym Szwajcaria wprowadziła takie prawo, które nie pozwala, aby 1000 albo więcej osób gromadziło się publicznie w jednym miejscu. Niestety targi w Genewie mają znacznie większą skalę, więc załapały się do tej kategorii. No i jest to bardzo duży cios Raz, że dla marketingu i wielu marek, które planowały premiery na tych targach, ale druga sprawa dla nas, konsumentów, dla osób zainteresowanych generalnie nowinkami i tym, w jaką stronę idzie branża, bo rzeczywiście wiele modeli miało zostać zaprezentowanych na tych targach. No i teraz pytanie, co zrobią producenci, jak zareagują? Czy już będzie ich tak ten czas gonił, że po prostu zrobią własne premiery w inny sposób? Czy będą czekali na przykład do kolejnych targów, co też może być zagrożone z tej samej przyczyny, więc będziemy to obserwować. Dla ciekawych podrzucam też artykuł o tym, jakie samochody miały się w ogóle pojawić na targach. No i rzeczywiście szkoda, bo kilka istotnych premier miało mieć miejsce właśnie w Genewie. Mówiłem w poprzednim odcinku o modelu ze stajni Renault, można powiedzieć, który w Europie prawdopodobnie będzie Dacią, natomiast oparty jest na chińskim modelu Renault elektrycznym, który już na tamtym rynku się sprawdza. Renault przygotowało również Twingo w wersji elektrycznej, no i teraz znowu wiemy, że nie dojdzie do tej premiery. Poza tym kolejne wcielenie Fiata 500 w wersji elektrycznej i elektryczny, w pełni elektryczny model Skody, która również zdaje się, że planuje tak z przytupem wejść na rynek samochodów elektrycznych, prawdopodobnie jak zawsze bazując na rozwiązaniach grupy Volkswagena. Więc rzeczywiście zobaczymy, co się będzie działo i kiedy te samochody będą miały faktyczną premierę, w tej chwili przesuniętą ze względu na odwołanie targów w Genewie. Kolejną wiadomość dedykuję tym wszystkim, którzy nie do końca wierzą w elektryfikację w motoryzacji, a zwłaszcza posługują się tym argumentem, że nie ma ona żadnego sensu w Polsce, bo przecież jeździmy samochodami tak naprawdę na węgiel pośrednio. No i okazuje się, że jest takie miasto, a właściwie takie województwo w Polsce, w którym to właściwie w ogóle nie jest prawda. Chodzi o województwo zachodniopomorskie, gdzie produkcja z odnawialnych źródeł energii, chodzi głównie o wiatraki, tam są bardzo dobre warunki do produkcji prądu z wiatru, pozwala zaspokoić nawet powyżej 80% całego zużycia prądu w województwie. A prawie połowa energii w ogóle produkowanej w województwie zachodniopomorskim pochodzi właśnie z odnawialnych źródeł energii. Ta nadwyżka prawdopodobnie jest transferowana, czy to za granicę, co się też czasami zdarza, czy to generalnie do sieci i zasila to również inne województwa. Natomiast w dużym uproszczeniu, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że energia wiatrowa ma to do siebie, że nie jesteśmy w stanie nią zarządzać i wybierać momentu, kiedy produkujemy prądu więcej, a kiedy produkujemy prądu mniej. Natomiast jeżeli chodzi o nasze zapotrzebowanie, to układa się ono zazwyczaj w taki sposób, że W nocy zużycie energii spada, ale jest to najczęstszy moment, kiedy są ładowane samochody elektryczne, więc można w dużym uproszczeniu założyć, że generalnie te samochody są ładowane energią wiatrową właśnie w województwie zachodniopomorskim. Dlatego jeżeli ktoś mieszka właśnie w tamtych okolicach, no to jest to dodatkowy argument, żeby zastanowić się nad samochodem elektrycznym i żeby rzeczywiście przyczyniać się również do tego, żeby jazda samochodem elektrycznym nie wiązała się właściwie w ogóle z takimi problemami jak na przykład smog, a po drugie, żeby po prostu przyczyniać się do ograniczania emisji gazów cieplarnianych różnych, ale chodzi głównie o dwutlenek węgla oczywiście. Kolejna wiadomość to taki pomysł i nawet jestem ciekawy, co sami o tym byście powiedzieli, żeby tiry jeździły również w niedzielę po drogach. Natomiast już spieszę z dalszym wyjaśnieniem. Nie chodzi generalnie o wszystkie tiry, tylko chodzi o pomysł Tesli, żeby wspomóc tak naprawdę sprzedaż modelu Semi. Tesla w tej chwili bardzo aktywnie lobbuje, głównie w Niemczech, ale wydaje mi się, że również w kilku innych krajach zachodniej Europy, by tiry, niezależnie od pory dnia i tygodnia, mogły wyjeżdżać na drogi, jeżeli mają napęd elektryczny. Tesla argumentuje to głównie tym, że przecież chodziło o to, żeby zmniejszyć emisję hałasu w niedzielę i w związku z tym należałoby dopuścić ich model do jazdy również w niedzielę, bo emituje on znacznie mniej hałasu, ponieważ ma silniki elektryczne, które są znacznie cichsze. Natomiast dochodzi tam jeszcze jedna kwestia. Zakaz jazdy tirów w niedzielę został wprowadzony również z tego powodu, że prowadzi to do większej przepustowości dróg i w momencie, kiedy ludzie w ruchu weekendowym chcą się poruszać, no jest to po prostu łatwiejsze. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy uda się to przepchnąć w Niemczech. Jeżeli tam się uda, no to prawdopodobnie będzie to już dosyć otwarta droga, żeby w większości Europy tego typu przepisy wprowadzić. No i ostatnia wiadomość to zapowiedź PKP odnośnie tego, jak będą zasilane pociągi w ciągu najbliższych 10 lat. Jak pewnie się domyślacie, PKP w tej chwili zasila swoje pociągi głównie za pomocą prądu generowanego poprzez elektrownie węglowe. Natomiast spółka w dosyć odważnych komunikatach przekazuje, że w ciągu najbliższych 10 lat nawet 85% energii, która będzie służyła zasilaniu taborów, zasilaniu pociągów, ma pochodzić z odnawialnych źródeł energii. Spółka chce zainwestować nawet 6 do 10 miliardów złotych w inwestycje, które pomogą stworzyć system, który będzie umożliwiał taką jazdę. I rzeczywiście ma, wydaje się, dosyć konkretne plany co do tego, żeby wzdłuż linii kolejowych budować instalacje fotowoltaiczne i wiatraki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, natomiast pomysł jest bardzo Rozwojowy, bardzo dobry, no i trzymam kciuki, żeby udało się go dobrze zrealizować. I to tyle elektryzujących newsów na dziś. Jeżeli Ci się podobało, zachęcam do subskrypcji. Nowe treści w każdym tygodniu. Do zobaczenia!